W tym filmie pokażę Wam mało znane i niedocenione przez wiele osób sztuczki i porady, dzięki którym będziecie mogli montować swoje filmy w DaVinci Resolve jak profesjonaliści, czyli oszczędzając masę czasu i montując z większą przyjemnością. Jeżeli tworzysz filmy na YouTube'a, robisz różne projekty, to czasem używasz różnych ustawień w swoim DaVinci Resolve i te wszystkie rzeczy powinieneś zapisać w formie szablonu, templaty, którą będziesz mógł w łatwy sposób odtworzyć. I w tym momencie, popatrz, mam otwarty Project Manager. To, co muszę zrobić, to klikam New Project. Nazwijmy sobie ten projekt szablon do filmów na YouTube'a w pionie. Klikam Create. Teraz przechodzę do zakładki Edit i zaczniemy sobie od tego, że tutaj w zakładce Master zrobimy różnego rodzaju katalogi, do których następnie będziemy wrzucać nasze pliki multimedialne, czyli zrobimy katalog pod wideo, dźwięki, muzykę, pod grafiki i inne rzeczy, które wykorzystujecie w swoim projekcie, a które chcielibyście zapisać w swoim szablonie. A więc klikam prawym przyciskiem New Bin. A więc mamy już ustawione katalogi w naszym szablonie. Teraz przejdźmy sobie do ustawień projektu, czyli Project Settings. Pionowe filmy montuję w Full HD, bo to jest wystarczająca rozdzielczość. Ustawiam klatkaż odpowiedni. Jeżeli korzystacie z plików proxy, to tutaj także warto sobie te ustawienia od razu zmienić i to się zapisze nam właśnie w tym szablonie. I to, co oczywiście warto zrobić, to kliknąć prawym przyciskiem tutaj w katalogu Master. Wybieramy Timelines. Stworzymy nowy timeline. Zobaczcie, on już jest od razu w pionie, a także możecie sobie stworzyć od razu drugi timeline, który będzie w poziomie. I tutaj warto sobie odznaczyć tą opcję Use Project Settings i następnie przechodzimy do formatu, odznaczamy sobie, że ten timeline ma być w pionie, wybieramy sobie nawet pełną rozdzielczość tutaj Full HD i tutaj, tak jak widzicie, mamy już dwie ścieżki, jedną wideo i audio, czyli jeżeli wrzucamy sobie jakieś klipy, one od razu tutaj będą dodawane. To, co polecam Wam także zrobić, to kliknąć sobie prawym przyciskiem Add Track, dodać sobie kolejną ścieżkę stereo i załóżmy, że ta druga ścieżka to będzie muzyka w tle i tą ścieżkę zazwyczaj od razu wyciszam, więc możecie sobie tutaj zmniejszyć. Ja akurat daję w okolicach minus 20 decybeli najczęściej, także jeżeli wrzucę już sobie ścieżkę muzyczną, to ona będzie już wyciszona do minus 23 decybeli. I kolejna rzecz, która przyda Wam się, jeżeli robicie szablon pod jakieś swoje filmy, to zobaczcie, jeżeli wrzucacie coś, co jest na przykład w innej skali, w innym aspect ratio, czyli w innym stosunku boków niż wasz timeline, to zazwyczaj albo coś takiego wychodzi i to, co musicie zrobić, to oczywiście wejść sobie w inspektora i pomniejszyć, żeby dostosować to do waszego okienka, ale jest na to sposób, żeby z automatu się to działo i to bardzo ułatwia i polecam wam to ustawić także w tym szablonie i w innych, które będziecie tworzyli. Klikamy File, Project Settings i mamy zakładkę Image Scaling. Przechodzimy sobie tutaj do sekcji Input Scaling i wybieramy trzecią opcję Scale Entire Image to Fit. I zobaczcie, od teraz każdy obrazek, który wrzucacie, od razu jest właśnie skalowany w ten sposób. A więc kasujemy sobie nasze zasoby, które były tylko przykładem. I teraz to, co musimy zrobić, jeżeli mamy już wszystkie rzeczy ustawione, które chcielibyśmy, żeby były, klikamy sobie Save Project. I po otwarciu ponownym DaVinciego mamy od razu nasz szablon. To, co możemy zrobić, to klikamy sobie jeden raz, wciskamy Ctrl C, Ctrl V, kopiuje nam się ten projekt. Oczywiście prawym przyciskiem dajemy zmień nazwę, klikamy dwa razy i zobaczcie, mamy już wszystkie te ustawienia, które wprowadziliśmy wcześniej, zaaplikowane do naszego nowego filmu, więc naprawdę pozwoli Wam to oszczędzić masę czasu. Jeżeli macie film na timeline'ie, to szybkim sposobem na cięcie jest wykorzystanie czterech skrótów klawiaturowych, ale wcześniej musicie je odpowiednio ustawić. Dlatego wchodzimy sobie do DaVinci Resolve tutaj u góry, Keyboard Customization i szukamy następujących rzeczy. Po pierwsze Split Clip i tutaj ustawcie sobie skrót klawiaturowy 1. Następnie Start to Playhead i tutaj dopisujemy dwójeczkę. Następnie szukamy End to Playhead i tutaj dopisujemy 3. I ostatnie to jest Ripple Delete i tutaj dopisujemy czwóreczkę. Po dopisaniu tych skrótów popatrzcie, jak można fajnie działać. Oczywiście tutaj na początku odcinam sobie wciskając 1, a następnie wciskam 4 i usuwa mi się początek, który był nieudany. Następnie pauzą odtwarzam film. Załóżmy, przechodzę sobie tutaj, znowu pauzuję, tutaj mam taką dłuższą przerwę, więc znowu wciskam jedynkę, odpauzowuję, przechodzę tutaj do tego momentu, znowu jedynka, czwórka i kasuję. Jedynka służy do tego, żeby ciąć, natomiast czwórka służy od razu do tego, żeby usunąć zaznaczoną część i przesunąć cały timeline, który znajduje się po prawej stronie od wskaźnika, dosunąć go do obecnego timeline'u, więc bardzo przyspiesza to pracę. I teraz przejdźmy sobie do skrótu 2 i 3, jak go najlepiej wykorzystać. Kiedy pociąłem sobie mój klip, zobaczcie, czasem wychodzą mi takie rzeczy, gdzie po prostu muszę obciąć delikatnie koniec i początek i tutaj właśnie do tego służy dwójka i trójka. Trójka odcina nam końcówkę klipu, natomiast dwójeczka obcina nam początek, więc to też są skróty klawiaturowe, które bardzo często wykorzystuję i 1, 2, 3, 4 to są przyciski, na których możecie praktycznie cały czas pracować, docinając wasze filmy. Jeżeli pracujecie montując swój film w poziomie, może się zdarzyć tak, że będziecie mieli ciekawe momenty, które chcielibyście wykorzystać do waszych filmów w pionie. I najlepszym sposobem na to, żeby montować dwa albo nawet kilka filmów naraz, jest użycie kilku timeline'ów.
Zatem mamy już timeline numer 1 stworzony do naszego poziomego filmu, gdzie tu już, tak jak widzicie, zaczęliśmy taki wstępny montaż. Klikamy sobie prawym przyciskiem, wybieramy opcję Timelines, a następnie Create New Timeline. Niech to będzie timeline drugi, pion. Odznaczamy opcję Use Project Settings, ponieważ chcemy zmienić pewne rzeczy. Przechodzimy do zakładki Format. Zmieniamy tutaj na Full HD, ponieważ pionowe filmy wystarczą w zupełności w Full HD. I oczywiście zaznaczamy opcję Use Vertical Resolution. Sprawdzamy, czy klatkaż nam odpowiada. Jeżeli wszystko jest w porządku, klikamy Create. I to, co widzicie, pojawia nam się timeline drugi. Możemy się swobodnie przełączać między nimi, klikając dwa razy, ale jest jeszcze lepszy sposób na to, żeby montaż był przyjemniejszy. I to, co musimy zrobić, to klikamy sobie tutaj w tą ikonkę po lewej stronie i zaznaczamy opcję Display Stacked Timelines. Uruchamia nam się taki dodatkowy pasek. Tutaj plusikiem możemy dodawać drugi timeline i między nimi możemy się przełączać. To jest w formie zakładek, ale można to zrobić jeszcze lepiej. Zamykamy sobie ten dodatkowy timeline i tutaj w prawym rogu nad timeline'em mamy kolejną ikonkę. Klikamy plus, a następnie tutaj wybieramy nasz drugi timeline. I teraz zobaczcie, mamy taki podwójny widok, w którym widzimy dwa timeline'y. U góry mamy poziom, na dole pion. I w tym momencie, jeżeli montujemy, jeżeli wychwycicie jakieś fajne szczegóły, które chcielibyście umieścić w waszym filmie w poziomie, klikamy sobie Ctrl C, przechodzimy na drugi timeline, Ctrl V i zobaczcie, pojawia nam się od razu ten klip na nowym timeline i możemy równolegle montować nasz film bez potrzeby przeglądania tego samego materiału po kilka razy. Oczywiście, żeby wypełnić całe okienko filmem w poziomie, zaznaczamy go tutaj, przechodzimy do zakładki tutaj u góry w inspektorze, a następnie zoomujemy aż do momentu, kiedy wypełni on nam cały kadr. Jeżeli w waszym filmie chcielibyście szybko przesunąć jakiś klip z jednej ścieżki na drugą, to możecie to w bardzo łatwy sposób zrobić, wciskając Option albo Alt oraz używając strzałek góra-dół. Musicie jedynie pamiętać o tym, że jeżeli pod spodem znajduje się jakiś plik filmowy, to jeżeli przesuniecie go na dół, a następnie cofniecie tą operację, to zostanie on i tak wykasowany i już go nie będzie widać, więc jeżeli pomyliliście się, musicie skorzystać ze skrótu klawiaturowego Ctrl Z. Jeżeli chcecie wyrównać dwa teksty do jednej linii, tak żeby były one na jednej wysokości, albo potrzebujecie wyrównać grafiki, zdjęcia, cokolwiek w waszym filmie, to pierwszą rzeczą, którą musicie zrobić, jest wejście tutaj. Wpisujemy sobie Adjustment Clip.
Przeciągamy tutaj na górę, rozszerzamy sobie nawet na całą szerokość, żeby było nam wygodnie, a następnie przechodzimy do zakładki OpenFX i tutaj wpisujemy grid. Następnie ten efekt przesuwamy na Adjustment Clip i zobaczcie, pojawiła nam się już taka siatka, dzięki której możemy sprawdzić, czy nasz tekst jest dobrze wyrównany. Oczywiście możemy zmieniać ilość kolumn i wierszy, wystarczy, że zaznaczymy Adjustment Clip, wejdziemy sobie tutaj w efekty i tutaj możemy zmniejszać bądź zwiększać tą siatkę. I to, co jest fajne, to oczywiście możecie sobie tego typu ustawienia zapisać na stałe, po to, żebyście nie musieli za każdym razem właśnie wyszukiwać Adjustment Clip albo tego efektu grid. To, co musicie zrobić, to oczywiście wykorzystać Power Binsy. Power Bins to są takie foldery, w których możecie między projektami zapisywać różnego rodzaju ustawienia i zobaczcie, ja tutaj właśnie mam już gotowe takie gridy. I żeby aktywować Power Bins, musicie w zakładce Media Pool kliknąć sobie w te trzy kropki, a następnie zaznaczyć opcję Show Power Bins. I teraz to, co wystarczy zrobić, to oczywiście ten Adjustment Clip przesunąć sobie tutaj do Power Bins i zobaczcie, za każdym razem, kiedy w tym momencie będziecie przeciągać, będziecie mieli cały czas taką samą siatkę, którą zapisaliście w formie szablonu. I to samo możecie zrobić oczywiście z grafikami, jeżeli macie na przykład jakieś strzałki, które wykorzystujecie bardzo często, loga, to możecie sobie tutaj przesunąć do Power Bins i w tym momencie zobaczcie, za każdym razem, kiedy otworzycie nowy projekt, będziecie mieli dostępne te grafiki. Wszystko to, co tutaj zapiszecie, będzie widoczne. Także polecam Wam oczywiście zapisać sobie efekty dźwiękowe i tutaj z katalogu, zobaczcie, możemy sobie od razu przesuwać te efekty, które chcielibyśmy, żeby były cały czas dostępne dla wszystkich naszych projektów. I to samo oczywiście tyczy się loga. I zobaczcie, to logo, jeżeli wrzucę, to oczywiście ono pojawia się na całym ekranie, ale to, co wystarczy, że zrobię, to odpowiednio je wyskaluję, umieszczę w rogu mojego filmu, bo chciałbym, żeby ono cały czas znajdowało się tam. To teraz ponownie przesuwam sobie do Power Bin to logo, ono się zapisuje w formie nowego szablonu i teraz za każdym razem, kiedy nasunę, to zobaczcie, logo już się wyskalowało samo, te same ustawienia zostały zapisane. Jeżeli używamy jakichś efektów dźwiękowych, to często mamy problem z utrafieniem tego momentu, kiedy ten efekt właśnie powinien się tak naprawdę zadziać w momencie, kiedy na przykład coś pojawia się na ekranie. I w bardzo łatwy sposób możecie ułatwić sobie właśnie ustawianie tych efektów dźwiękowych, szczególnie tych, których używacie często. Klikamy sobie dwa razy, uruchamia nam się dany efekt dźwiękowy w podglądzie i to, co musimy zrobić, to oczywiście zaznaczamy sobie markerami, klikamy M W momencie, kiedy rozpoczyna się dany efekt dźwiękowy, a następnie znajdujemy ten moment, kiedy ten efekt dźwiękowy powinien właśnie już oznaczać na przykład wejście nowej rzeczy na ekranie, jakiejś wyskakującej grafiki. Znowu klikamy sobie M, pojawia nam się marker numer 2 i możemy sobie trzecim markerem zaznaczyć koniec tego efektu, marker numer 3. I teraz zaznaczam moment, w którym ten efekt ma zadziałać, czyli moment przejścia z jednego kadru na drugi. Przeciągam go sobie na ścieżkę numer 2 i zobaczcie, te markery od razu doskakują mi do tej linii, którą mam zaznaczoną. Przesuwam sobie na środkowy marker, bo wiem, że to jest właśnie ten odpowiedni moment i w ciągu 2 sekund mam ten efekt ustawiony. Teraz to, co warto sobie oczywiście zrobić, to zapisać w Power Bins ten efekt właśnie z tymi zaznaczonymi markerami, czyli biorę go z timeline'u i przeciągam go sobie tutaj. I teraz oczywiście warto zmienić sobie nazwę, prawy przycisk Clip Attributes, Name. Jeżeli w DaVinci Resolve także korzystacie z jakichś dodatków, macie jakieś napisy, animacje, to także te napisy ze zmienioną na przykład czcionką, z kolorami, to także jego mogę zapisać tutaj w tych Power Binach. Wystarczy, że ten zmieniony napis przeciągnę sobie tutaj i zobaczcie, za każdym razem ten sam napis będzie w taki sam sposób już ustawiony, więc popatrzcie, jaka to jest oszczędność czasu. I w podobny sposób możemy też zapisywać przejścia audio i wideo po to, żeby wykorzystać je w przyszłych projektach. Załóżmy, że chciałbym sobie pozmieniać to przejście. Zmienię sobie jego długość. Oczywiście mogę dopasować kolory. Klikam sobie prawym przyciskiem, a następnie wybieram Create Transition Preset. I zobaczcie, tutaj w zakładce User mam już zapisane moje indywidualne przejście z moimi ustawieniami, więc za każdym razem, kiedy je sobie nasunę, jest ono takiej samej długości jak chcę i z tymi samymi kolorami, z tymi samymi ustawieniami. Jeżeli macie bardzo skomplikowany projekt filmowy i chcecie odnaleźć jakiś klip szybko w bibliotece, to kliknijcie Alt albo Option z literką F i w tym momencie zobaczcie, on się od razu podświetla tutaj w bibliotece po lewej stronie. I tą opcję możemy sobie ustawić na cały czas włączoną, żeby działała automatycznie. Klikamy sobie w DaVinci Resolve, przechodzimy do preferencji, przechodzimy do zakładki User, Editing i tutaj na dół zjeżdżamy, aż znajdziecie opcję Always Highlight Current Clip in the Media Pool. Klikamy, klikamy Save i teraz zobaczcie, kiedy odtwarzamy klip, od razu po lewej stronie pojawiają nam się w bibliotece zaznaczone klipy filmowe, które zawierają dany fragment. Czasem jest też tak, że potrzebujesz znaleźć dany fragment, który masz zaznaczony w tym momencie na timeline'ie i żeby to zrobić, kliknij literką F i tutaj w oknie podglądu masz od razu zaznaczony ten fragment z danego klipu. Oczywiście, żeby znaleźć ten klip tutaj, żeby on się pojawił W bibliotece Media Pool, to kliknij Option albo Alt F i w tym momencie ten plik także tutaj zostanie odnaleziony. Jeżeli odtwarzanie w DaVinci Resolve chodzi Ci wolno, komputer jest po prostu za słaby do niektórych rzeczy, to tutaj polecam Ci opcję Proxy. Kliknij Playback, a następnie Timeline Playback Resolution is Full zmień na połowę albo 1/4, dzięki czemu oszczędzisz troszkę zasobów komputera i prawdopodobnie DaVinci Resolve będzie chodził lepiej. Jeżeli to nie pomaga, to możesz kliknąć sobie File, wybrać Project Settings, a następnie z tej rozdzielczości zmienić rozdzielczość na przykład na Full HD albo na 1280 na 720, czyli tak zwane HD. Klikasz Save i w tym momencie masz troszkę gorszej jakości podgląd, ale płynność DaVinci Resolve powinna być dużo lepsza. Ale przed tym, jak wyeksportujesz film, musisz znowu kliknąć File, Project Settings i znowu timeline zmienić na docelową rozdzielczość. Oczywiście zrób to po tym, jak wszystko zmontujesz. I teraz spokojnie możesz już przejść do zakładki eksportu i wyrenderować swój film. Natomiast jeżeli chciałbyś się dowiedzieć więcej na temat tego, jak używać plików proxy w bardziej zaawansowany sposób, to polecam Ci mój film i link w tym momencie wyświetla Ci się u góry w rogu ekranu. Jeżeli ze swojego filmu chciałbyś zapisać jakąś stopklatkę po to, żeby na przykład wykorzystać ją jako miniaturkę w swoim filmie na YouTubie, to po pierwsze musisz znacznikiem czasu wybrać odpowiedni moment. Jeżeli jest w porządku, klikamy sobie File, wybieramy opcję Export, a następnie Current Frame as Still i klikamy Export. I w DaVinci Resolve nie musisz klikać Ctrl Z w nieskończoność po to, żeby cofnąć pewne rzeczy, które zrobiłeś. Wystarczy, że klikniesz Edit, przejdziesz do History, a następnie tutaj na dole Open History Window i zobacz, tutaj masz listę ostatnich zmian, które przeprowadziłeś w danym projekcie. Więc klikając możesz bardzo szybko przejść do tych zmian i cofnąć się nawet o kilkanaście kroków. Jeżeli masz projekt, który chciałbyś przenieść na inny komputer, bądź potrzebujesz go przenieść na zewnętrzny dysk, żeby uzyskać troszkę więcej wolnego miejsca, to musisz go wyeksportować, ale wyeksportować najlepiej z wszystkimi plikami, które znajdują się w nim, po to, żeby on był kompletny. Dlatego w Project Manager klikamy sobie na dany projekt prawym przyciskiem, a następnie wybieramy Export Project Archive. I tutaj wybieramy miejsce, gdzie ma być wyeksportowany projekt, klikamy Save, a następnie możemy wybrać, co ma być zbackupowane. Kolejna rada to oczywiście wykorzystanie odpowiednich skrótów klawiaturowych do tego, żeby szybciej poruszać się po timeline'ie, przede wszystkim, żeby zbliżać, oddalać czy przesuwać w lewo i w prawo.
I pierwsze co, jeżeli wciśniecie sobie Alt lub Option, jeżeli macie Maca i scrollujecie, to możecie szybko powiększyć lub pomniejszyć wasz timeline. Jeżeli wciśniecie Ctrl, albo jeżeli jesteście makowcami Command i scrollujecie, to przesuwacie cały timeline w lewo lub w prawo. Jeżeli wciśniecie Shift i scrollujecie myszką, to możecie powiększać podglądy waszych klipów, ewentualnie poszerzać ścieżki audio lub je zmniejszać. I jeden skrót, który polecam Wam przy okazji sobie ustawić. Wchodzimy w DaVinci Resolve Keyboard Customization, znajdźcie sobie tu opcję Zoom to Fit i dopisujemy do dowolnego przycisku. Ja mam to pod literką Z. I teraz jeżeli macie dopisany ten skrót klawiaturowy, załóżmy mamy zbyt duże zbliżenie, to wystarczy, że kliknę sobie literkę Z i w tym momencie timeline rozszerza się na całą szerokość ekranu i swobodnie znowu mogę szukać odpowiedniego momentu. DaVinci jest bardzo stabilnym programem, mimo to jednak polecam Wam włączyć sobie na stałe opcję automatycznego backupu po to, żeby nie stracić zmian, które wprowadziliście. Żeby to zrobić, klikamy DaVinci Resolve, preferencje, przechodzimy do zakładki User i następnie wybieramy tutaj Project, Save and Load i zaznaczamy na pewno opcję Live Save i ja mam zaznaczoną także opcję Timeline Backups. I tutaj możecie sobie także zmienić interwały, jeżeli potrzebujecie częściej to robić, to tutaj macie właśnie tą opcję. Jeżeli na przykład dodaję ujęcia do mojego filmu, to tutaj w lewym okienku mam okno podglądu tych moich klipów z Media Pool i mogę to robić na trzy sposoby, które pewnie każdy zna, czyli przeciągając w ten sposób przeciągam zarówno audio, jak i wideo. Natomiast tutaj na dole mam dostępne opcje albo przeciągnięcia samego wideo, albo samej ścieżki dźwiękowej. Natomiast mało kto wie, że te same funkcje można tutaj rozszerzyć o te funkcje. Czyli na przykład w bardzo szybki sposób mogę sobie umieścić klipy nad moimi istniejącymi klipami, dodać je na końcu albo po prostu nawet nadpisać. Te opcje naprawdę bardzo przyspieszą Wam montaż. W czasie montażu filmów w poziomie często jest też tak, że możecie wykorzystać niektóre klipy do innych projektów albo na przykład do zrobienia filmu w pionie. Dlatego bardzo przydatną opcją w DaVinci Resolve jest opcja zaznaczania kolorami niektórych klipów i od razu polecam Wam dopisać sobie skróty klawiaturowe, dzięki którym będziecie mogli to robić po prostu klikając i przyspieszając sobie pracę. Załóżmy, że mam kilka fragmentów, które oznaczam sobie kolorem zielonym i te klipy filmowe to są klipy filmowe, które tym bardziej chciałbym na przykład wykorzystać do jakichś właśnie moich filmów w pionie, do shortsów. Mam zaznaczone tego typu klipy. Innymi kolorami także zaznaczam sobie miejsca, do których na przykład mogę wrócić i takim kolorem jest dla mnie kolor różowy i wtedy na timeline, jeżeli mam ten timeline tak oddalony, to od razu mogę wychwycić te klipy i wiem, że w tym miejscu muszę coś poprawić. Ale wróćmy teraz do fragmentów, które są zaznaczone na zielono Zróbmy sobie teraz drugi timeline, więc tutaj w oknie Media Pool klikam prawym przyciskiem, zaznaczam Timelines, Create New Timeline i tutaj to będzie pion. Odznaczam sobie opcję Use Project Settings, zmieniam format na pionowy i teraz wracam sobie do mojego oryginalnego timeline'u i to, co muszę zrobić, to oczywiście kliknąć tutaj w zakładce u góry Timeline, Select Clips with Color, w tym przypadku Lime. Zobaczcie, zaznaczyły się wszystkie klipy, klikam Ctrl C, przechodzę do mojego timeline'u w pionie i klikam Ctrl V. I zobaczcie, wszystkie klipy na zielono zostały skopiowane do formatu pionowego. Oczywiście są przerwy, ale w bardzo łatwy sposób je usuniemy. Klikamy Edit, a następnie wybieramy opcję Delete Gaps i w tym momencie mamy już wszystko dosunięte i możemy zacząć edytować nasz film. Jeżeli wybieracie fragmenty ujęć z waszego klipu, to bardzo pomocną opcją jest pokazanie waveforma, także dla takiego okna podglądu tutaj. I żeby to zrobić, klikamy sobie trzy kropeczki i tutaj mamy dwie opcje, albo zoomowany audio waveform, albo full clip audio waveform. Ja osobiście preferuję full clip audio waveform i dzięki temu tutaj od razu widzę fragmenty, które po prostu są do wycięcia, ewentualnie te, które nadają się do wrzucenia do filmu. To naprawdę bardzo pomaga i przyspiesza montaż. Czasem jest też tak, że chcecie wyciąć dosłownie bardzo mały kawałek z jakiegoś dłuższego klipu i tutaj w oknie podglądu jest to rzeczywiście ciężko utrafić, żeby na przykład wyciąć sobie 8-10 sekund jakiegoś ujęcia. Dlatego zaznaczcie sobie na przykład początek, wciskamy literkę I, a następnie przejdźcie sobie tutaj, klikamy sobie plus i na przykład wpisujemy, że chcemy 10 sekund, czyli 10 i 2 zera. Znacznik nam się przesuwa, zobaczcie, o 10 sekund, klikamy O i już mamy 10-sekundowe ujęcie naszego filmu. Czasem jest też tak, że jeżeli macie jakieś nagranie dialogu, gdzie coś mówicie, macie ostre cięcie i chcielibyście podocinać po jednej, może dwóch klatkach, w zależności od tego, jak to wszystko będzie brzmiało. I najszybszym sposobem i według mnie najlepszym jest użycie narzędzia Trim. Zaznaczamy sobie pierwszy klip i załóżmy, że chcemy go delikatnie dociąć. Wystarczy, że przesuniemy sobie i zobaczcie, po jednej klatce możecie docinać, aż będzie to przejście jak najbardziej idealne. I to samo możemy zrobić sobie z tym klipem. Wystarczy, że zbliżymy sobie, zmienia się nam ikonka i w tym momencie możemy sobie, popatrzcie, przycinać dosłownie po jednej klatce nasz klip. Oczywiście ważne jest, żeby to robić na maksymalnym przybliżeniu. Jeżeli będziecie mieli problemy, coś nie będzie Wam zbyt dobrze działać, to wyłączcie sobie tą opcję snapping tutaj, ten magnes. I to, co Ci pokazałem, to nie wszystko. Kliknij w ten film, żeby dowiedzieć się jeszcze więcej, jak robić jeszcze ciekawsze filmy i lepsze montaże w DaVinci Resolve.